Tiku siedzi na gałązce, spuszcza główkę. Wokół śpiewają inne ptaki.
Tiku, czemu nie śpiewasz? Taki piękny poranek.
Bo ja nie lubię śpiewać. Każdy czeka, aż to zrobię, ale mnie to nie cieszy.
Ale przecież ptaki muszą śpiewać, tak mówiła moja mama.
Tiku wzdycha. Lula marszczy nosek i w końcu mówi.
Chodźmy do babci Sójki, ona wie wszystko.
Dziupla pachnie suszonymi liśćmi. Babcia siedzi w fotelu zrobionym z kory. Lula i Tiku siadają naprzeciwko.
No proszę, kto mnie odwiedził? Tiku, Lula, co was tu sprowadza?
Babciu, Tiku nie chce śpiewać, mówi, że to nie dla niego, ale przecież ptaki muszą.
A czy słyszeliście kiedyś o ptaku, który wolał tańczyć zamiast śpiewać?
Tańczyć?
Albo o takim, co tworzył najpiękniejsze gniazda w lesie? Albo o tym, co opowiadał historię innym ptakom przy zachodzie słońca?
Czyli nie każdy musi śpiewać? Każdy ptak ma coś wyjątkowego. Śpiew jest piękny, ale to nie jedyny sposób, żeby być sobą. Prawdziwa radość to robić to, co sprawia, że serce tańczy. Tiku siedzi z Lulą. W dłoni trzyma malutką trąbkę zrobioną z liścia i piórka. Gra cichą, wesołą melodię.
Tiku, to cudowne, sama chcę zrobić taką trąbkę.
Nie muszę śpiewać, ale mogę grać i to jest mój głos. Nie każdy musi robić to samo, by być wartościowym. Odwaga bycia sobą to najpiękniejsza melodia.